Siemanko pomadowe świry, witam Was w kolejnej recenzji. E, dzisiaj wracamy do marki, którą testowałem e, bardzo namiętnie e, jakiś czas temu już. E, testowałem i perfumy, i pasty do włosów, takie jak Fiber Mat czy Paste, e, żel do włosów, molding paste, także chyba z cztery czy pięć produktów już testowałem. Dzisiaj e, stwierdziłem, że czas przyszedł na ostatni produkt, e, z którego recenzją powiem szczerze, że troszkę się zbierałem, e, bo nie do końca potrafiłem ten produkt rozgryźć. Dzisiaj już jestem gotowy, żeby Wam go przedstawić, a mowa tu o ostatnim produkcie z linii Papillon do stylizacji włosów męskich, czyli Styling Wax. Zapraszam. Styling Wax to pasta do włosów, e, która w nazwie posiada wosk, a to dlatego, że zaraz na trzecim miejscu w składzie ten wosk jest obecny. Na pierwszym miejscu mamy tutaj wodę, czyli można śmiało powiedzieć, że jest to pasta na bazie wody. Jeśli chodzi o rozpiskę, e, o te muszki, nie wiem czy pamiętacie, ale one w każdej pomadzie Papillona określają daną właściwość, czyli mamy mocny chwyt, pięć muszek, połysk jest na poziomie trzech muszek na pięć, czyli można powiedzieć, że średni, no i objętość na poziomie czterech muszek na pięć. Czemu mówiłem, że z tym produktem długo zbierałem się do recenzji? Ponieważ testowałem go już dosyć dawno, no i nie mogłem go do końca rozgryźć. Dzisiaj już wiem i właśnie chciałbym Wam o tym opowiedzieć, że ten produkt możemy, z tym produktem możemy uzyskać dwa różne efekty. Pierwszym efektem będzie mocny chwyt, skorupa na włosach, czyli tak jak w przypadku pomad wodnych, i taki e, lekki do średniego połysk. A drugim efektem, jaki można uzyskać z tą pastą, jest efekt naturalnego, czy może nawet wręcz matowego wykończenia i średniego chwytu. Generalnie producent nas zapewnia, że tutaj mamy właśnie mocny chwyt i połysk.
Ale pokażę Wam, jak uzyskać również mat, jeśli chodzi o tą pastę. Opakowanie, jak widać, standardowe dla, dla tych produktów. Jest to po prostu granatowy, plastikowy pojemniczek. Z przodu mamy tą łatkę, e, Papillon Styling Wax. Tutaj muszka, opis produktu, z tyłu naklejka z, ze składem. Dobra, e, przejdźmy do działania, bo pewnie jesteście ciekawi, e, jak ten produkt działa. Odkręcamy puchę. I co? W środku mamy nasz produkt. Jest to taka e, biała masa, taki krem. Zapach jest bardzo podobny do, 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 do paste, e, do, do fiber matu. E, taki generalnie bardzo intensywny, bardzo przyjemny, męski, e, idący w stronę takich bardziej kolońskich klimatów. E, do tej pory mam problem z definicją jakąś konkretną tego, tego zapachu, ale jeśli mieliście jakikolwiek produkt marki Papillon, to wiecie, czego się spodziewać. Ja akurat jestem fanem tych zapachów, także, także mi się naprawdę podobają. Konsystencja, tak jak mówiłem, właśnie kremowa, kolor biały. Ja sobie przygotuję włosy i przejdziemy do nałożenia produktu na włosy. Aha, chciałem jeszcze wspomnieć, że ten produkt jest to taki produkt pomiędzy właśnie tym mocnym matowym fibermatem, a tym troszkę słabszym, takim bardziej z połyskiem paste. Była taka, taka pasta, którą też testowałem. Gdzieś tu Wam zostawię do góry linki do poprzednich recenzji. I co? Nakładamy produkt na włosy. No to lecimy. Próba na włosach suchych. Wybieranie banalnie łatwe, jakbyśmy krem wybierali. Konsystencja taka lekko włóknista. Pasty Papillona mają właśnie to do siebie, że są takie lekko włókniste. Dobra. Rozcieramy pastę w dłoniach. Ona stawia opór praktycznie od razu. Ja mówiłem na samym początku kiedyś, że pasty Papillona nie są produktami dla takich osób początkujących. Trzeba mieć troszkę jednak wprawę, bo produkt bardzo szybko zasycha. On w tym momencie już jest taki biały nawet. I co? E, powiem szczerze, że jeśli chodzi o tą pastę, to tak naprawdę wystarczy lekko wetrzeć ją we włosy. E, tak naprawdę nie trzeba jej wcierać od, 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 od jakby podsta- podstawy włosa. Wystarczy tak naprawdę po wierzchu Tą pomadę wetrzeć i włosy się powinny trzymać. Zależy też oczywiście od długości waszych włosów, bo ee, mi ta pasta nie podchodziła przy włosach dłuższych, teraz mam krótsze. I ona w tym momencie już można powiedzieć, że nawet nieco ciągnie i szarpie te włosy. E, one już są takie lekko lepkie, kleiste. No i e, można powiedzieć, że taki efekt nawet e, e, na włosach jest, jest jakbyśmy sobie e, popsikali, popryskali włosy lakierem do włosów. Dobra, i teraz tak, mógłbym sobie tą fryzurę praktycznie teraz tak zostawić. E, włosy naprawdę mają niezłą objętość, czyli to, co wyczytaliśmy przed chwilą na opakowaniu, by się potwierdziło. Zresztą zobaczcie sami. Bardzo fajna objętość i już w tym momencie y, widać, że y, to wykończenie jest y, bardzo naturalne. Y, ten połysk nie jest tak naprawdę wysoki. Można by powiedzieć nawet, że już powoli tutaj na tych krótszych włosach widać rysujący się matowy efekt. Eee, I co? Mógłbym tak zostawić tą fryzurę, ale jeszcze sobie troszkę rozczeszę, rozczeszę szczotką, żeby Wam pokazać, że rozczesywanie jest dosyć ciężkie. Tak jak mówiłem, produkt już w tym momencie wysechł i te włosy przeczesuje się trochę ciężko. Troszkę nawet ciągnie i szarpie, ale generalnie nie ma jakiejś większej tragedii. Oj, tu siwy włos, chyba sobie go wyrwę. Nie, dobra, nie będę wyrywał, zaczeszę go. Dobra. Ok. Fryzura prezentuje się w tym momencie następująco. No i co? Spotkamy się pod koniec dnia, zobaczymy efekt. A oto efekt próby na włosach suchych. Tak prezentuje się nasz Styling Wax po całym dniu na włosach. Zobaczcie sami.
I co? Yy, chwyt powiedziałbym, że średnio mocny. Yy, na początku włosy były sklejone, jakbyśmy popryskali je czy popsikali lakierem. Yy, w tym momencie już tego sklejenia nie czuć. Włosy można spokojnie przeczesać ręką, jak widzicie, bez żadnego szarpania czy ciągnięcia. I teraz tak, czyli chwyt był taki średnio mocny. Tutaj mi się akurat trochę włosy rozjechały. Jeśli chodzi o połysk, tego połysku tak naprawdę w tym momencie nie ma. I to jest to, o czym mówiłem na początku, że można z tą pastą, pomadą uzyskać również taki bardzo naturalny, nawet wręcz matowy efekt. No i właśnie taki efekt uzyskaliśmy. Włosy są tak naprawdę, no można by rzec nawet, że matowe i wyglądają bardzo naturalnie. Także to jest jeden ze sposobów na uzyskanie właśnie efektu takiego bardzo naturalnego z matowym wykończeniem przy takim, powiedzmy, średnio mocnym chwycie. Jeśli chodzi o zapach, on cały czas jest obecny, także jeśli chodzi o, o, o tą kwestię, to nie zawiodłem się, ale to tak było z tego, co pamiętam, w przypadku wszystkich papilonów, że ten zapach był właśnie bardzo intensywny i utrzymywał się na włosach cały dzień. Dzisiaj próbujemy uzyskać ten efekt, o którym mówiłem na samym początku, czyli włosy wilgotne, e, mocny chwyt i lekki do średniego połysk. No to zaczynamy. Wybieramy troszkę pasty. Ciach. Rozcieramy w dłoniach i wsmarowujemy we włosy. Aplikacja na włosy wilgotne jest o wiele łatwiejsza niż na włosy suche. Tutaj nic nie ciągnie, nie szarpie. By równomiernie wetrzeć we wszystkie włosy tą pastę. No dobra, to teraz coś uczeszemy. Jak widzicie, w tym momencie już mamy całkiem fajny połysk. Rozczesywanie bez problemu.
Moment, moment. Jeszcze tutaj zaczeszę. Ok. Myślę, że tak możemy to zostawić. Jak widzicie, e, mamy fajny połysk. On wydaje mi się, że troszkę sobie zaniknie w ciągu dnia, ale myślę, że powinien być wyższy niż przy próbie na włosach suchych, tak przynajmniej do tej pory bywało. Uzyskaliśmy bardzo fajny efekt, bowiem włosy były trzymane cały dzień. Eee, także chwyt jest mocny tego styling waxa. Eee, jak widzicie, włosy praktycznie nienaruszone. Eee, jeśli chodzi o połysk, on jest na poziomie takim właśnie między lekkim a średnim. Myślę, że to widać. Włosy fajnie się błyszczą, tego nie było przy próbie na włosach suchych, tam był taki e, mat wręcz, naturalne wykończenie. Tutaj mamy ten połysk, no i tak jak wspominałem, zrobiła się skorupa i to dosyć mocna. Ona te włosy właśnie trzyma w ryzach przez cały dzień. Zapach nadal się unosi, także jest dobrze. No i fryzura mocna, tak? Nic się nie odrywa, także yy, podsumujmy sobie po prostu teraz tą pomadę. Podsumowując, Papillon Styling Wax, yy, jest to pomada na bazie wody i wosku, yy, która ma zapewnić nam mocny chwyt, średni połysk i dużą objętość, jeśli chodzi o włosy. Yy, rozpracowałem ją w ten sposób, że uzyskałem dzięki tej pomadzie dwa różne efekty. Nakładając pomadę na włosy suche, yy, możemy spotkać się z delikatnym szarpaniem czy ciągnięciem włosów. E, one mogą być też sklejone i mieć yy, taką teksturę, jakby były spryskane wcześniej lakierem. Natomiast to po kilku godzinach mija, włosy są normalne, normal, normalnie do przeczesania, nawet ręką. No i w tym wariancie dostajemy właśnie takie naturalne, matowe wykończenie, no i średni chwyt. Natomiast w przypadku nałożenia tej pasty na włosy wilgotne otrzymujemy mocną skorupę, tak jak w przypadku typowych pomad wodnych, lekki do średniego połysk, taki bardzo fajny, satynowy. No i, no i ten mocny chwyt, tak jak mówiłem.
Także y, myślę, że jest to bardzo fajny produkt, coś pomiędzy Papillon Fiber Mat a Paste. E, bardzo wszechstronny, e, myślę, że można z nim zrobić naprawdę wszystko. Aczkolwiek e, w moim przypadku nie działał na włosach w długich, e, także jeśli macie włosy średniej długości albo krótkie, to zdecydowanie jest to e, produkt dla Was. Dodatkowo ma fajny zapach, e, fajną, przyjemną konsystencję e, takiej, takiej pasty, kremu. No i łatwo się zmywa z włosów, mimo tego, że tutaj w składzie mamy jednak ten wosk, to e, bazowa, e, wodna baza, przepraszam, e, ma właśnie takie działanie, że pomada zmywa się z włosów bez problemu. E, Styling Wax, inne produkty marki Papillon znajdziecie oczywiście w barberto kropka e u. Zostawię Wam link na dole w opisie. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało, e, że będziecie chętni wypróbować tą pastę. E, myślę, że jest to jedna z fajniejszych past z Papillona. Fibermat jest teraz bardzo popularny, natomiast ta pomada myślę, że też powinna e, niedługo zyskać tak zwany hype, bo jest to bardzo solidny produkt. E, Mimo iż opakowanie by na to nie wskazywało, bo można powiedzieć, że jest wręcz nudne, ale to nic. Ważne to, co w środku. Z mojej strony to wszystko. Jeśli macie jakieś pytania, komentarze, uwagi, zapraszam do podzielenia się w komentarzach na dole. Zostawcie koniecznie łapki w górę. Każda łapka w górę to dla mnie motywacja do dalszego działania, także będzie mi miło. Oczywiście zapraszam też do, też do subskrypcji kanału, do obejrzenia innych filmów. Tutaj Wam zostawię jakieś inne recenzje produktów Papillon. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku, w kolejnej recenzji. Ja się z Wami w tym momencie żegnam. Trzymajcie się, cześć!